Akcja. Nie chciałem wam przeszkadzać w restauracji, bo jak wchodziliście, to tamta drużyna wygrała, nie?
Nie!
Ale jesteście na podium, zajęliście drugie miejsce.
Oto wasza nagroda! Wow, nie gadaj!
Uhuhu. Peter, ja też już kurwa wątpię, nie? Ej, ja bardzo lubię słodycze, nie? Ale w życiu tak kurwa na pączki nie zareagowałam. Jakby rozumiecie, nie? Jest kurwa mocno, jest wysoko tutaj. Jest kurwa ciekawie, no, no.
Donaty do tej donacji i 1000 zł.
No? Czy mi się wydaje, czy bardziej skakali z radości, jak zobaczyli pączki, niż jak usłyszeli, że dostaną tysiaka? Okej, cieszę się, że mi się nie wydawało. Pewnie w tych pączkach jest cała tablica Mendelejewa, jest szansa.
I co? Ale